Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z naszej miniserii, która dotyczy robienia dungeonów dyniowych. Czyli, jak sami widzicie, jeszcze chwilkę potrwa event, więc też ja zdążę to ogarnąć. Zdążę ogarnąć jeszcze siódemki dzisiaj i być może ósemki w najbliższym czasie. Ósemki oczywiście solowe dungeony, grupowe, nie wiem, czy jeszcze zdążę w czasie trwania tego eventu, bo tutaj jeszcze jak nagrywam jest czwarty, a dziesiątego się to kończy, więc tak już powoli się zbliżamy, nie? Więc wystarczy wyjechać z chociażby portalówki, przejechać jedną mapę i już jesteśmy na siódemce, więc mega prosta sytuacja. Do jakiejś ósemki, no troszkę dalej już będzie, więc w tym wypadku to jeszcze jest naprawdę blisko. Więc tam się przejedziemy, zrobimy piętnaście solówek, tak jak wcześniej i zobaczymy, porównamy, czy warto było, czy może nie. Zapraszam do oglądania.
Dobra, jestem po zrobieniu już tych piętnastu solówek i mamy coś takiego. Mamy tutaj sto dwadzieścia trzy tysiące silvera w woreczkach. I tak, i tutaj też sześć jeszcze było. To w sumie mamy sto osiemdziesiąt trzy tysiące. Hmm, niedużo, nie? I do tego mamy, uwaga, uwaga, mamy w końcu skina. Tak, skina, który podobno jest warty dwa przecinek dwa miliona. Więc to trzeba sprawdzić. A poza tym mamy tylko milion pięćset, czyli tak naprawdę milion siedemset zdobyliśmy plus skin. Więc jeśli by ten skin nam nie wypadł, to mielibyśmy gorszy wynik niż na czerwonych i niż na te szóstkach na czarnych. Więc generalnie różnice są tak niewielkie w tych procentach, że tak naprawdę R N G tutaj decyduje o tym, na którym więcej zarobimy. Jeśli chodzi o skiny, no to tutaj jest fajnie, bo w końcu nam jakiś wypadł. Na poprzednich mapach w ogóle ich nie było. Ale czy ten skin jest tyle warty? No nie jest. Nie jest dwa dwieście. Jest warty w tym momencie około dwóch milionów. I teraz pytanie, event się zbliża do końca. Czy już nie warto chwilkę poczekać z tym skinem i zacząć go, wiecie, opychać tuż po evencie? Także okej, spoko, spadł ten skin, ale pytanie, czy to było R N G? Że po prostu na tyle dungeonów, co zrobiłem, no w końcu musiał jakiś spaść? Czy faktycznie była znacznie większa szansa na tamtych mapach, żeby, żeby go dziabnąć? Ale sam bazowy loot, jak widzicie, jest gorszy. Jest gorszy niż wcześniej mieliśmy. Także tutaj myślę, no nie ma co teoretyzować. Po prostu R N G nie siadło z itemami, a siadło ze skinem. Także czy robicie to na czarnych, czy na czerwonych, to jak widać tu różnic praktycznie nie ma, jeśli chodzi o, o ten loot podstawowy. Więc nie namawiam was, żebyście jeździli na jakieś wysokie strefy, jeśli chcecie po prostu spróbować podrobić sobie skina. A jeśli chodzi jeszcze o ósemki, dungeony, no to myślę, że przez te parę dni jeszcze by się udało tam skoczyć i to dziabnąć. Jak tam polecą mi skiny, no, no to już by była jakaś informacja, że może faktycznie na tych wyższych dungeonach jest jakaś większa szansa na nie. No zobaczymy. Tutaj jeden skin i to ten tańszy, <laughs> więc to mógł być tylko wybryk natury. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live'ie na Twitchu.